Kolejną sprawą jest unikalność treści. Możesz ją sprawdzić między innymi za pomocą narzędzia Copyscape albo odpytując Google o fragmenty treści z najważniejszych podstron. Dlaczego dbałość o unikalną treść jest tak istotna? Wyszukiwarki starają się nie tylko o to, aby ich wyniki wyszukiwania zawierały strony trafne do wpisanego zapytania. Dbają również o to, aby były one zróżnicowane. Użytkownicy nie będą zadowoleni, znajdując ten sam artykuł na wielu stronach. Dlatego właśnie Google może wyświetlać duplikaty na niższych pozycjach, a najwyżej wyświetlać oryginał, o ile oczywiście poprawnie wykryje, co jest oryginałem, a co kopią. To dlatego już na etapie zadania związanego z dodawaniem strony do wybranych katalogów przestrzegałam Cię przed wykorzystywaniem treści z Twojej witryny. W celu jak najlepszej oceny zawartości strony w lutym dwa tysiące jedenastego roku został wdrożony algorytm Panda. Początkowo obejmował on jedynie wyniki angielskie, natomiast do Polski dotarł po pół roku. Jego głównym celem było obniżenie pozycji stron z treścią niskiej jakości. Była to treść powielona, mało wartościowa lub nieoryginalna. Faworyzowane zaczęły być witryny oferujące unikalne i bogate treści, zawierające analizy czy też wyniki badań. W dwa tysiące piętnastym roku Panda została na stałe zintegrowana z algorytmem wyszukiwarki. Jeśli zatem planujesz opublikować tę samą wersję artykułu na kilku stronach, musisz liczyć się z tym, że publikacja w Twoim serwisie może zostać w Google zdominowana przez jej kopię. Jednym z głównych rozwiązań jest przeredagowanie materiału na Twojej stronie w taki sposób, aby merytorycznie przekazywał takie, takie same informacje, ale aby narzędzia do sprawdzania kopii nie rozpoznały go jako duplikatu. Ale jak to zrobić? Jeśli nie chcesz przepisywać tego samego tekstu i tworzyć z niego wielu wersji, skorzystaj z narzędzi A I. ChatGPT daje Ci możliwość odesłania do strony z tekstem i poproszenia go o to, aby napisał tekst inaczej. Przy okazji możesz go skrócić, a nawet dostosować do poziomu wiedzy odbiorców, czy też zmienić jego styl, na przykład na humorystyczny, który, który może być łatwiejszy w przyswojeniu. Możesz także poprosić o przekształcenie tekstu na nieco inną formę. Również zrobisz to w narzędziu ChatGPT. Może on przygotować na tej podstawie pytania i odpowiedzi do tekstu. Możliwości jest naprawdę sporo. Wystarczy wpisać odpowiednie, precyzyjne zapytanie albo przeprowadzić nieco dłuższą konwersację, która naprowadzi narzędzie na to, czego dokładnie potrzebujesz. Dawniej w celu zlecenia napisania artykułu, tak zwanego unikalnego przepisywania, korzystało się z platform content marketingowych, a teraz jest to znacznie prostsze, właśnie dzięki narzędziom A I.